Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Alicji Online i dzisiaj mamy Halloween, w sensie Halloween w Alicji Online. Jest już od tygodnia albo dwóch, więc tak, wiem, bardzo szybko się zebrałam za ten filmik, no ale dobra. A więc tak, co mamy? Albo inaczej, Halloween jest dostępny przez 4 tygodnie, czyli do 13 listopada, do niedzieli. A więc tak, i co mamy? Mamy giftboxy. Mamy giftboxy halloweenowe, mamy giftboxy też z maskami, więc dwa rodzaje. Więc mogą zdarzyć się takie wyścigi, gdzie na przykład leżą Wam na trasie dwa pudełka. Więc tak, co mamy? Specjalną zbroję dla koni. Mamy co? Mamy halloweenowe, nietoperzowe skrzydła dla konia. Zaprezentuję, chwila. O, takie czarne, piękne. A więc tak. Dalej, nowa maść to już robiliśmy. Mamy konie pomalowane tymi na szkielet, takie do wypożyczenia. I one wydaje mi się, że są w informacje. Informacje, konie. Tak, i mamy wszystkie, możemy sobie wypożyczyć. Zaraz Wam pokażę, co to są za konie. Dobra. No. Już mamy. No i tak, mamy takie koniki. Możemy sobie jeździć na takim koniu szkieletorze. A więc tak, miasto ma nowy wygląd, moi drodzy. Miasto ma nowy wygląd. Halloweenowy. Mamy też mnóstwo jakichś halloweenowych strojów i tak dalej. Szansa na karnawał jest wyższa, przynajmniej z tego, co zauważyłam na wyścigach. Są też wyścigi bonusowe, więc naprawdę no, mega opłaca się teraz grać. A więc tak, i dzisiaj sobie pozbieramy wszystko ładnie. Możemy sobie polecieć w sumie teraz do miasta. No, co się tu tak zacina? Mamy town, weźmy sobie na siódemkę na przykład. I obejrzymy sobie pięknie miasto.
Tak samo wszystkie koty są czarne, więc tak jak wam kot czarny przybiegnie drogę, to wiecie, trzeba uważać, nie? Nawet w Alicji trzeba uważać. Dobra, no to co, lecimy sobie do miasta. Wow! Jaka pajęczyna. I mamy taką czarownicę, która się kręci tutaj nad tym. Okej, dzieciaki są poprzebierane. Różnie. Mamy dynię. Wow. Koniowi odwaliło. Mamy giftboxy, dobra. Happy Halloween! Okej, no. Ładne, ładne, ładne. Ładne, ładne, podoba mi się. Happy Halloween, wow. Dobra. I co? To nie, ja chcę swojego okserka. Szczerze mówiąc. Nie no, zatłukę tego królika. Zapraszam was w takim razie na duszonego króliczka w śmietance. Bo co włączę nagrywanie, to mi się bierze za jedzenie jakiegoś kartonu czy innego czegoś tam. Dobra, zobaczymy sobie w sklepie, co tam mamy. Wow, jakieś skrzydła. <gasps> Jaki strój, matko. Inspirowany krukami, bo kruki to są, wiecie, takie halloweenowe zwierzęta. A więc tak, mamy taki kapelusz, mamy taką dynię. Możemy sobie kupić dla naszego konia taką właśnie magiczną zbroję. I też różne takie rzeczy. Mamy maskę dla postaci. I taką też. Więc no, wszystko, wszystko. Ale szczerze, ten strój jest cudowny. Ja muszę go mieć. I te skrzydełka też muszę mieć. Więc tak. A co do... Wow, mega. Dobra, bo jeszcze dla konia coś. Jeszcze coś dla konia. Jakieś... No jakieś coś by się przydało, nie? Jakie tu są zbroje? Coś takiego, ale ta akurat mi się nie podoba. O! Jakieś takie wampirowe. Ładne. To nie. To jakieś takie... O! Tak, z rogami. Ja lubię bardzo tą zbroję. Na pewno już to zauważyliście. W sumie to co jadę wyścig, to mam taką... O, ta ładna. Bierzemy tą. Mhm. Bierzemy tą.
Black Stone Protector. No i co? Nasza postać idzie spać. Mało halloweenowy ten koń, ale go lubię. W sensie mega mi się podoba. Dobra, to weźmy sobie jeszcze może jakiegoś zwierzaczka. Bardziej halloweenowego. O! <laughs> Coś... Nie, no może faktycznie tą skrzynkę, ale a nie mam jakiejś niebieskiej? Nie mam niebieskiej. Chyba. A. To jest jakaś taka niebieska. Dobra, weźmy sobie taką. To jest taka morska. Taki turkusik ładny. Okej. Może być takie coś. Nie, ten koń mi nie pasuje. Nie pasuje. No ale dobra. Do postaci ogólnie. Zobacz, mamy taki kapelusz. Wielki kapelusz Halloween. Ładna jest to sukienka. Podoba mi się mega. Mamy skrzydełka nawet na plecach, widzicie to? Jest cudowna. Mamy nawet taki kapelusz. Ej, ja chyba założę ten, wiecie? Włosy, góra, nie no, wszystko mamy już. O, i maskę taką. Dobra, nie, ja chcę ten kapelusz. Gdzie pasować? Dobra, uciekamy na nasze rancho. <laughs> Uciekam przed ludźmi. Nie wiem, czy się mnie coś pytała, czy coś, ale nie. Dobra. Załaduje mi się to dzisiaj. O. Wow. Co to za odgłos? Okej. No, wyglądamy porządnie. Jednak ktoś za mną przybył, dobra. A więc tak, mamy wyścig, mamy bardziej halloweenowego konia. Wzięłam Tamirę, jest to Karaovero, chyba. Chyba tak. Dobra. Dwa. Złe guziczki sobie dobrałam. A więc tak, tą osóbką, która za mną przyszła na rancho, była Nicki0901. Proszę bardzo, nawet mamy Giftboxa. Więc Nicki, pozdrawiam cię serdecznie. Będziesz na filmie. Nie, muszę trochę ściszyć. O. Tak.
I jedziemy, szukamy, moi drodzy, giftboxów. Mam nadzieję, że uzbieram sobie na następne miejsce dla konia. Bo szczerze mówiąc, to tylko po to <laughs> jeżdżę i szukam tych giftboxów. Jo. Ile tu jest przeszkód? A jedziemy tylko w czwórkę. Nie. No ale dobra. Jedziemy dalej. W ogóle piszcie w komentarzach, czy wy obchodzicie Halloween, czy po prostu lubicie Halloween, na przykład tak jak w grze, czy coś takiego. Ja osobiście uwielbiam Halloween w Alicji i jeszcze bardziej uwielbiam Halloween w SSO, więc tak, to w sumie tyle. Jak byłam młodsza, chodziłam po cukierki i tak dalej, wiadomo. No, były różne dziwne akcje, ale tak. Tak teraz to już nie. Nie. Teraz zajmuję się Halloween tylko w grach, okej? No. I mamy klasa. W ogóle zapomniałam, że ja mam tyle koni niewytrenowanych. To jest straszne. Oj, sorry. I jaki mamy cel? Wygrać ten wyścig. <laughs> Co będzie nierealne, ale dobra, próbujemy to wygrać. Wow. No więc tak, pierwszy raz mi się zdarzyło w ogóle nagrać filmik z widzem, a więc tak. Przynajmniej będziesz miała pewność, że to ja, okej? No. Razem sobie ładnie pojeździmy. Dobra. Ew. W ogóle pamiętacie, jak mówiłam wam o tej niebieskiej dyni w SSO, że jest taka w ogóle super i ciężko ją zdobyć? Zdobyłam ją. Zdobyłam ją. Jest super. Wow. Tamira, jaką ty masz pozę. Babo. Jeju, ja nawet nie wiedziałam. Ale był chyba na tej trasie jakiś gift box, nie? Tak coś mi się wydaje, że ten z tymi duchami, czyli ten z maskami. Tak. Jak wokół prezentu latają duszki, to to jest wtedy ten z maskami, a jak latają nietoperze i inne takie czarne, to wtedy jest ten halloweenowy i tam jest więcej rzeczy fajnych. Bo w tym z maskami są tylko maski. No, więc tak.
Nie, ale z Tamirą bardzo ładnie wygląda ten cały strój. No, Okser nie pasował totalnie. Był Okser to na jakiś letni festiwal albo coś takiego, ale na Halloween to zdecydowanie Tamira albo mój Karus Desperado. No. Ja nie wiem, Tamirę po prostu lubię. W sensie Desperado też jest super, ale jest na szybkość, więc no, trzeba bardzo uważać, jak się nim jeździ kontrolę, bo każde zahaczenie czegokolwiek albo wpadnięcie w przeszkodę to go tak spowalnia, że no... A ja na kontrolę te konie to są, wiecie, takie tarany, nie? Wjedziecie w przeszkodę, on nic, jedzie dalej. O, coś dla mnie. Lubię ten karnawał. Chociaż w sumie, wiecie, ta skrzynka pasuje mi do tych piórek z tyłu. Tak teraz zauważyłam. O, dobra. Mamy maskę. O, jest też ten. Czego nie wzięłam? Ja go chyba nie wzięłam. Czemu to jest tyle ludzi? Matko jedyna. A ja się dziwię, czemu się tak zacina. Niestety mój komputer nie wyrabia aż tak z... W sensie, Alicja jak Alicja. To jeszcze nie jest źle, ale SSO w jakichś miejscach typu Murland albo Farma Steve'a to jest już przegięcie. To już się wtedy po prostu nie da. Zbierzemy, zbierzemy, zbierzemy. Ha, zebrałam. Mamy halloweenowego giftboxa. Wow. Nie lubię jeździć w tyle osób, jeszcze jak nagrywam. Jak nie nagrywam, to jest okej, ale jednak nagrywanie dla mojego komputera to jest straszne obciążenie. I no. Wracając do tematu Desperado, który jest koniem na szybkość, trzeba nim uważać, bo tak jak mówiłam, każde takie wpadnięcie w przeszkodę, to on tak zwalnia, że no to się mija z celem wyścigowanie się takim koniem. Przynajmniej na kontrolę, bo na szybkość jest świetny. No. I zgubiłam wątek. Nie wiem, co ja miałam wam... Aha! Nie. <laughs> Nie mam pojęcia. A widzieliście, czarne kotki tam były. Siedziały czarne kotki. Więc nie kłamią. Są czarne kotki. Wszystkie chyba. Zią, zią, zią. <laughs> Dobre. No. Desperado w wyścigach na szybkość jest bardzo fajny, jeśli ma się przyspieszenia, te takie zwykłe. Nie te feniksy czy smoki, czy jak to tam się nazywa, tylko te takie zwykłe... No. I po mnie. Tylko te takie zwykłe przyspieszenia, takie podkówki. On wtedy tak leci na tym i to tak długo. Naprawdę. To on jest świetny na to, ale no...
Trzeba mieć szczęście albo dobre nerwy. <gasps> Nie mam zaklęcia. No trudno. No trudno. Dobra, może nam wystarczy tyle tych wyścigów, co? Dziękuję ci bardzo, Nicki, za rozgrywkę. Dobra. Lecimy otwierać gift boxy. Właśnie, jeszcze są pieczątki. Zapomniałam o pieczątkach. Jeszcze są pieczątki. No. Dawać mi ranczo moje. Halo. Dobra, lecimy stąd, bo niewygodnie mi się gra w tyle osób, a też nie chcę, żeby wyszedł ten filmik nie wiadomo jak bardzo zlagowany, więc sobie odpuścimy. Dobra, czy mam jakieś jajka więcej? Mam jakieś jajeczko? Nie mam. No zobaczcie, jak ona wygląda świetnie. No mega. Chwila, przesiądziemy się na Desperado. Zobaczymy. Ona jest jakby idealny, też wysoko. Tamira jest znowu wysoka, a Stella jest strasznie niska. A tak Desperado według mnie to jest taki idealny, ale ojej, on też, ojeju, jak on pięknie wygląda. No cudo. Cudo. No ale dobra. Lecimy po boxy. Przedmioty inne. Czy będziemy sobie otwierać te maski? No możemy sobie A, mamy po 6. Super. Mega. Mega. Okej, Ghost. Jest Ghost, dynia i coś tam jeszcze. Wiem, że w tamtym roku i ogólnie 2 lata temu też rozbijałam filmiki z Alicji, tak. Chyba co tydzień, jak było Halloween, dodawali coś nowego, to co tydzień robiłam nowy filmik. Jakby, ale dobra, nie będziemy sobie może otwierać tych masek aż tyle. No, Ghost. Jeszcze była taka straszna dynia. Chcę tą straszną dynię. Dobra, otworzymy jeszcze, może będzie straszna dynia. No, ale w tym roku stwierdziłam, że nie będę tak tego rozbijać, bo w tym roku mamy jeszcze serię Rival Stars. Więc tak. O! Mamy dynię. Ona jest straszna. To była ta? Nie, to nie była ta. A są jeszcze inne, czy są tylko 3? Wydaje mi się, że chyba była jeszcze inna. Okej, no może nie.
Nie wiem, ale sobie otworzymy w każdym razie. Zobaczymy, co tam siedzi w tych pudełkach. Jakie stwory. Czy to była ta? Nie wiem. Była chyba jeszcze inna, z takimi kłami. Tak mi się wydaje. O, właśnie ta! Tak, o to mi chodziło. Dużo. Dobra, możemy sobie zobaczyć wszystkie. No to taka spoko, jak najbardziej. No. Co tu się zacięło? Okej, taka zielona. No całkiem. Dynię mieliśmy. O, jak trochę ta czarownica Pi. Tak. Nie wiem, skojarzyło mi się tak, nie wiem czemu. Jest w ogóle niepodobna. Pasuje do stroju na pewno. Pasuje do stroju. W ogóle skąd ja mam ten kapelusz? Jest mega ładny. Tak, to była ta. To była ta. Ona też nam pasuje. Ale chyba ta bardziej, nie? Oj tak, ta bardziej. Zdecydowanie. Dobra, no to otwieramy sobie Halloween Gift Box i potrzebuję 350 klejnotów, żeby kupić sobie miejsce dla konia, więc please, please. O, okej, jeszcze 150, super. Ej, sztos wygląda ta postać. Mega mi się podoba. Więc Alicja, no mega plus za te tegoroczne stroje. Kruki są wszędzie, nawet w SSO, ale jest świetny. No i mamy miejsce dla konia. Przy następnym breedingu sobie kupimy. Albo teraz sobie kupię, nie wiem. Więc no, mamy więcej miejsca. Same gemsy. Ale to dobrze, to dobrze. Gemsów nigdy nie za dużo. Chociaż wiecie co, te podkolanówki mogły być dwie. W sensie zakolanówki, podkolanówki, pończochy, nie wiem. Nie znam się na tym, ale to byłyby chyba zakolanówki albo pończochy. Chyba tak. Chyba. Przepraszam, ale nie wiem. Nie noszę takich rzeczy. Według mnie są niewygodne. Same gemsy. A karotki? Karotki też mi się przydadzą. Co prawda gemsy bardziej, ale... No i co tam jest? Okej. Halloween chocolate. Co nam daje Halloween chocolate? Dla konia coś.
Co, plus 15% czegoś więcej dla konia na wyścigach. Nie, nie wiem co, jakiś item coś tam. Chyba że this item coś tam. Jeszcze zobaczcie, spód tego kapelusza, a tutaj to siedzisko. Oh my gosh. Tak to dobrze sfitowałam, że aż normalnie jestem w szoku. I tak, dynia. I mogłyby być biegające dynie. Ej, Alicja, daję wam pomysł. Zróbcie za rok biegające dynie. Za koniem, please. Jako zwierzątka halloweenowe. Błagam. To by było coś. No i co? To wszystko w tym filmie. Otworzyliśmy sobie giftboxy, pościgałam się z Nicki. Tak, zrobiliśmy bal przebierańców razem z Tamirą i Desperado i przy okazji z Okserem. A więc tak, straszliwego Halloween, odpoczywajcie sobie, grajcie w Alicję, bo teraz się opłaca. I więc tak, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!